Witam, kolejny ciągnik do sprzedania. Super maszyna John Deere 7820 na Power Quadzie, mechanicznej skrzyni. 8300 godzin, świeżo przyjechał, jest cały w oryginale. 214 koni silnik, moc maksymalna 6,7 litra. Traktor jest cały w oryginale, nic tu nie malowaliśmy, zupełnie nic, tak przyjechał. Jedynie tylne felgi ma, same obręcze ma pomalowane, no ale tak przyjechał do nas po prostu. A się przedniego tuza posiada oryginał, z przodu wyjścia hydrauliczne, miękka ośka, opony przód 600 na 6,5 na 28, 80% bieżnika. Błotniki to jest wszystko oryginał, nic nie jest malowane. Schodki, komin, dach. Tył 710, 70, 38 Alianse. Możemy tutaj felgi poszerzać. No i to było tutaj pomalowane na ten taki ciemny, żółty kolor. Opony tył 90% bieżnika, jak nie 95%. EHR na błotnikach, 4 pary wyjść, śruba rzymska, zaczep dolny hitch, opuszczany hydraulicznie, 9 ton 177 kg udźwig podnośnika, wałek WOM na błotniku, schodki, oryginalne schodki niemalowane od nowości. Jedyne co, to są trochę brudne. Tu jest wszystko oryginał. Fotel oryginał. Niezniszczony środek. Jest to fotel Active Seat z amortyzacją drgań wzdłużną, poprzeczną. 8396 motogodzin w tym ciągniku. Skrzynia Power Quad, a więc najlepsza mechaniczna z 4 półbiegami. Klimatronik. Traktor naprawdę, naprawdę ładny. Radio Blaupunkt.
Ciśnienie w silniku. Widać, że żadnych błędów. Podsufitka, proszę bardzo, czyściutka. Naprawdę 8000 godzin. John Deere 7820. Instrukcje, książki serwisowe, oryginalna instrukcja obsługi. Traktor jeździ elegancko. Jeździliśmy nim. O, teraz mam bieg. Wszystkie półbiegi działają. No jest to naprawdę porządna jednostka. Znane i cenione John Deere. Bardzo cenione dzisiaj. Muszę uważać, bo tu jest dosyć ciasno. Samochodów się najechało. Czegoś nie zahaczyć, bo będzie problem. Ale to przemawia. No i półbiegi. Trzeci, czwarty, drugi, pierwszy. Wszystko działa, nic nie szarpie. 8000 godzin. 7820 na Power Quadzie. Serdecznie zapraszam do zakupu, oglądania. Mamy naprawdę dużo John Deere'ów u nas na placu. Ósemek różnych, różnych. Zapraszam do oglądania i zakupu. Pozdrawiam.